Dzień dobry. Chciałem dzisiaj przypomnieć historię krzyża, jednego z największych krwawił ludzką krwią w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim w marcu. W połowie marca się zaczęło. To największy cud, jaki Bóg, Jezus Chrystus, może dla nas uczynić. Większego cudu uczynić już nie można. No i to jest takie doskonałe sprawdzenie, czy mamy oczy, które widzą i uszy, które słyszą. Jeśli ktoś nie widzi cudu, że wypływa ludzka krew z drewna, to ma kłopot. Dobrze, spróbujmy jeszcze raz, po kolei. Ten krzyż stoi, stał. Stał w Słupsku przed kościołem Matki Bożej Różańcowej, w samym środku Słupska, centrum. Dawniej tam było kino stereofoniczne przy rynku. I na dwa metry przed tym kościołem stoi sobie krzyż. I ten krzyż zaczął krwawić w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim w połowie marca. Krwawił przez dziesięć lat. I coś takiego niesamowitego w tym, bo ten krzyż ma wyraźny przód. I z miejsca, gdzie są nogi człowieka, gdyby ukrzyżowano tam człowieka, to z miejsca, gdzie są nogi, wypływa krew. I tak krzyż wygląda po ukrzyżowaniu człowieka. Dokładnie tak. Dla nas, katolików, chrześcijan, to znak naszego zbawienia. I po dwóch tysiącach lat w środku miasta, sporego Słupsk, wypływała ciecz przypominająca krew. Ja widziałem objawie-, e, oświadczenia laboratoryjne, że jest to ludzka krew, ale to jest bez znaczenia, co wypływało. Przypominało krew. Przypominało swoją krzepliwością, bo to nie spływało na ziemię. To krzepło na tym krzyżu. Gęstość, kolor przypominała krew. Dlaczego Bóg nie może większego cudu uczynić dla nas? Bo większy cud to już jest tylko wtedy, kiedy zobaczymy Pana Boga, Matkę Bożą albo aniołów. Ale wtedy już nie mamy wiary, tylko wiedzę. Natomiast definicja cudu jest taka, że cud nie może zmusić do wiary nikogo. Bóg nie chce nikogo na siłę do nieba. Bóg mówi, że ma cudowną cywilizację miłości, zaprasza tam wszystkich i że wszyscy mają ważny bilet do wejścia do tego raju, ponieważ Jezus Chrystus odkupił grzechy wszystkich ludzi.
Na tym krzyżu. Także jakby ktoś chciał pocałować krzyż Jezusa Chrystusa prawdziwy, to tylko w Słupsku. To tylko w Słupsku. On teraz, ten krzyż stoi w kruchcie. Został ścięty, przeniesiony do kruchty, czyli przy wejściu po lewej stronie jest w środku w kościele. Ten krzyż nie może nikogo zmusić do wiary, ponieważ każdy sobie może powiedzieć, a ja tam nie byłem, ja nie mieszkam w Słupsku, nie interesuje mnie. Można od tego odejść, ale nie warto, bo jeśli Bóg czyni taki niesamowity cud, widzialny dla wszystkich ludzi, to warto się zastanowić, dlaczego On to robi. Żeby nam wszystkim przypomnieć, że na tym krzyżu zostaliśmy wszyscy odkupieni. Wszyscy. I ci źli, i dobrzy, absolutnie wszyscy. Więc walka z krzyżem, walka z Bogiem to absolutnie zły pomysł. A są tacy, którzy kandydują na prezydenta i walczą z krzyżem. Przerażająca tragedia. Większej tragedii w życiu nie można sobie zrobić, jak walczyć z krzyżem, walczyć z religią, z katolicką religią, walczyć z Bogiem. Niektórzy mówią, że to tam ciekła żywica. Złośliwcy oczywiście, no bo wszyscy z nas byli w lesie wielokrotnie i nigdzie z żadnego dębu żywego czerwona ciecz nie wylatuje. A gdyby wylatywała ciecz, to mogła wylatywać z każdego miejsca, a z boku, a z tyłu, a niżej, a wyżej. A tu wylatywała dokładnie z miejsca, gdzie są nogi człowieka. Nie można zrobić większego cudu, żeby ludzi przekonać, że Jezus Chrystus odkupił nasze grzechy. Ale ci, którzy nie chcą, którzy uważają, że to ich nie dotyczy, to mogą od tego odejść. Tak ten świat jest poukładany. Bóg czyni znaki dla tych, co mają oczy, które widzą, i dla takich, co mają uszy i słyszą. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Za ogrom otrzymanych łask i ogrom Twojego błogosławieństwa, że moje oczy zobaczyły. Niesamowite. Dobry Boże, pobłogosław nas wszystkich. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów się wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dziękuję, Panie Boże.